Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku, przy kawie oczywiście. Asiasiowo. Ja dzisiaj zrobię śnieżynki z takich oto, zobaczcie, wstążek. One są z organzy. Fajne są te wstążki, bo są właśnie takie przeźroczyste, półprzeźroczyste. Polecam, bo one do takich świątecznych, bożonarodzeniowych dekoracji świetnie wyglądają, bo wiecie, się tak pięknie mienią, błyszczą i w ogóle. Oprócz tego mam tutaj brokatową. No i już zwykłą wstążkę po prostu. Z tej wstążki z organzy ucinam sobie 3 kawałeczki po 12 cm każdy. Te paseczki układam jeden na drugim i teraz je składam po prostu na pół. O, na pół. I tutaj, gdzie mam ten środek, odcinam. Ale zostawiam tutaj ten wierzchołek nieobcięty, żeby mi się to wszystko trzymało jeszcze. Opalam, żeby się ładnie ta organza połączyła. Dociskam, tutaj możecie użyć pęsetki. Organza dość szybko się topi. Mam wrażenie, że szybciej niż taka wstążka satynowa, więc też ostrożnie z tym opalaniem. Rozdzielam sobie 3 po jednej stronie, 3 po drugiej stronie. Ten grzbiet tutaj jest z tyłu. Biorę jeden paseczek z tej strony, zakręcam go raz i sobie tu przytrzymuję. Biorę drugi paseczek. Też go skręcam i dokładam do tego pierwszego. Biorę trzeci paseczek. Skręcam, dokładam do dwóch pozostałych. Przytrzymuję i biorę z drugiej strony i tak samo skręcam. Jedna zakrętka, ciach, dokładam. Drugi paseczek i ciach, dokładam. I trzeci paseczek, ciach, dokładam. I słuchajcie, tworzy nam się taki cudowny płateczek. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, ale na żywo one pięknie się mienią. Pięknie. I teraz słuchajcie, żeby nam się to nie zniszczyło, nie rozwaliło i gdzieś nie pouciekało. Szybciutko bierzemy, odcinamy kawałeczek, dosłownie kilka milimetrów. I tutaj całość opalamy, żeby się połączyło. Musicie popatrzeć sobie z jednej, z drugiej strony, czy na pewno wszystkie się przytopiły, bo Wam za chwilę ucieknie, jak się coś nie przytopiło. Tak to wygląda. Pokażę Wam teraz jeszcze na kolorowej. Może na tej kolorowej będzie nawet lepiej widać. Składam te paseczki na pół i u góry odcinam. Teraz opalam.
Dociskam tutaj wszystko. Ten grzbiet wędruje mi tutaj z przodu. Tu sobie rozdzielam raz, dwa, trzy z jednej i trzy z drugiej. Biorę pierwszy paseczek, zakręcam go raz, przytrzymuję. Biorę drugi paseczek, zakręcam go raz, przytrzymuję. Trzeci paseczek zakręcam raz, przytrzymuję. I teraz druga strona. Jeden paseczek ciach. Przytrzymuję, drugi, skręcam, przytrzymuję, trzeci, skręcam i przytrzymuję. Docinam i opalam. I teraz słuchajcie, ja tu użyłam w obydwu przypadkach po jednym kolorze, więc te płatki wychodzą mi takie jednokolorowe. Ale możecie użyć na przykład dwóch kolorów. Taki mieszany płatek dwukolorowy albo taki mieszany płatek dwukolorowy. Możecie zrobić też i trzykolorowe, to już jak tam sobie wymyślicie. Ale no według mnie właśnie z tej półprzeźroczystej wychodzą świetne, bo się no cudnie mienią i to daje taki fajny efekt. Zrobimy sobie od razu płatki z tej szerokiej wstążki. Ja mam tutaj kawałek 7 cm ze wstążki 25 i bardzo prosty płatek. Składam na pół, odcinam po skosie, opalam. Tu mi się połączy ładnie. I teraz ten dół po prostu tylko składam do środka i z drugiej strony do środka. Opalam na dole. O! Byle nie za bardzo. To mi się brzydko przypaliło. Właśnie te wstążki brokatowe mają to do siebie, że bardzo szybko się tak zaczynają palić. I mam taki płatek. A teraz bierzemy się za składanie tych moich cudeniek pięknych. Patrzcie, jakie one są takie leciutkie, niczym skrzydła anioła, czy coś w tym stylu. Z takiej oto brokatowej kartki wycięłam sobie kółeczko. Nieduże, bo ono ma 2,5 cm średnicy. I teraz do tego kółeczka będę przyklejać moje płatki. Jeden płatek. Teraz drugi. W miarę prosto starajcie się je przyklejać, żeby nam to później ładnie w całości wyglądało. Trzeci. Wydawałoby się to takie proste, a wcale proste nie jest, słuchajcie, bo to jest takie, no nie jest to takie sztywne, więc to trzeba troszkę tak pomanewrować tym, żeby się ładnie ułożyło. I następne, i następne.
Kolejny, czwarty. No i akurat zmieści się 6. Piąty i szósty tutaj. Tak naprawdę można by było zostać przy tym jednym rzędzie, ale jak dla mnie to jest takie jeszcze za ubogie, więc teraz dokładam tutaj drugi rządek. I teraz już nakładam klej bezpośrednio tutaj na dół płatków. Widzicie, jak to cudnie zaczyna wyglądać. Słuchajcie, ja sobie zrobię ten drugi rząd płatków. No i zaraz do Was wracam. Zobaczcie, już wszystkie płatki dokleiłam. I tutaj teraz środeczek maskuję. Ja mam takie jakieś kryształki. Można jakieś półperełki, ewentualnie można też wyciąć właśnie z jakiegoś papieru brokatowego. Po prostu jakieś kółeczko, którym zamaskujecie tutaj ten środek. Nakładam klej na kółeczko. Przyklejam. I teraz, w zależności od tego, czy użyjecie tej śnieżynki, żeby ozdobić jakiś stroik i ona będzie sobie tylko w tym stroiku leżeć, czy chcecie powiesić, no to wtedy sobie tutaj mocujecie. Możecie to kółeczko tak zostawić, bo jeśli będzie wisieć przodem, nikt tego kółeczka nie będzie widział. Ale jeśli powiesicie to gdzieś, gdzie ten tył będzie widoczny, a nie chcecie, żeby był widoczny, to po prostu tutaj doklejacie sobie drugą taką gwiazdeczkę. Ja sobie tutaj tylko robię sznureczek, żeby tą moją śnieżynkę zawiesić na przykład na choince. Dobra, teraz robimy drugą śnieżynkę z tych płatków takich niebieskich. Też biorę sobie kółeczko i do tego kółeczka przyklejam płatki, tak jak poprzednio. Z tym, że tutaj robię sobie tylko jeden rząd tych płatków. Szybciutko przykleję, żeby też nie przedłużać. I zaraz Wam pokażę, co robimy dalej. Mam już niebieskie. I teraz pomiędzy niebieskie będę przyklejać te srebrne. Takie pomieszane dwa rodzaje płatków. Ciekawe, co mi z tego wyjdzie. I kolejny płatek. I ja chyba szybko sobie to przykleję i zaraz do Was wrócę. Dobrze, tak to wygląda i oczywiście na środeczek przyklejamy kryształek. I to jest propozycja numer 2. Tutaj oczywiście z tyłu doczepiam sznureczek. No i teraz słuchajcie, która Wam się podoba bardziej, bo mi, szczerze mówiąc, ta. Ta jest dla mnie po prostu super, hiper świetna, bo ta wstążka tak cudnie się mieni. Ja nie wiem, czy to widać na filmie, ale no uwierzcie mi na słowo. Proszę Państwa, głosowanie. Numer 1 czy numer 2? Która Wam się bardziej podoba? Piszcie w komentarzach. Ja już dzisiaj się z Wami żegnam i zapraszam za tydzień. Pa!